Dzień dobry kochani. Dziś mam dla Was taką informację o tym, jak to postanowiłam wyrównać podwórko. Podwórko jest bardzo nierówne i to nie jest taki jednolity spadek, tylko to jest po prostu generalnie dołki i górki. Lenusia, pokaż się. Lena. Dołki i górki yy, i brakuje ziemi w wielu miejscach. Postanowiłam, że nie będę ścinała darni tam, gdzie jest jej za dużo, gdzie jest troszeczkę wybrzuszona, tylko w miarę możliwości rozsypę ziemię tam, gdzie jej najbardziej brakuje. Tutaj prawdopodobnie teraz widzicie, jak to wygląda. W niektórych miejscach sznurki dotykają ziemi albo wręcz się opierają o trawę, natomiast w innych brakuje dosyć sporo do tego, żeby osiągnęły poziom gruntu. Poziomicą określiłam sobie, żeby sznurki, które tutaj rozprowadziłam po podwórku, były w miarę poziomo, dlatego że no, generalnie mogą tutaj być jakieś różnice kilku procent w wysokości, a chciałabym w miarę wyrównać ten teren. Nie, nie wiecie, no nie jakoś perfekcyjnie, ale w miarę. I tutaj chciałabym Wam pokazać, ile brakuje, nie wiem, czy to widać, ile brakuje do poziomu ziemi. No to jest jakieś pięć centymetrów tutaj. A za chwileczkę Wam pokażę, gdzie sznurek zupełnie opiera się na ziemi. A więc nie jest równo. Nie łudzę się, że ten proces, czyli wyrównywania podwórka, o tutaj jest zupełnie oparty sznurek na ziemi, zobaczcie, o ten jest zupełnie oparty na ziemi, a tam, gdzie jest kołek, znowu jest wyżej. Także nie łudzę się, że zrobię to za jednym razem, mało tego, nie łudzę się, że zrobię to w jednym sezonie. Ale rozciągając w, tej, w ten sposób sznurki, mam nadzieję, że w pewien sposób uda mi się to podwórko tutaj za stodołą, za domem wyrównać. Dlatego, że nie wygląda to fajnie, szczególnie latem, jak się chodzi na przykład w drewniakach, zresztą w jakichkolwiek butach, to jedna stopa jest wyżej, druga jest niżej i to, jest odczu- to są odczuwalne różnice wysokości. Więc tak to wygląda. Przygotowałam sobie ziemię do tego, żeby pomiędzy tymi sznurkami, e, sznurki mi wyznaczają poziom, żeby pomiędzy tymi sznurkami w miarę możliwości rozgrabić tą ziemię równo. Ona będzie wałowana za jakiś czas, natomiast z pewnością to nie będzie jednorazowa akcja, tak jak mówię. Tutaj tych wiaderek z ziemią mam sporo.
Jak widzicie, będę rozrzucała tą ziemię i rozgrabywała na razie tutaj przy jałowcach, ponieważ tutaj jest zdecydowanie najniżej. Tutaj poziom tego gruntu jest po prostu zdecydowanie niższy niż gdzie indziej. To tak wygląda mniej więcej, więc brakuje do, do poziomu tego podwórka, do tego głównego poziomu. Natomiast no tutaj niestety na środku również brakuje. Również nie jest tak, że to jest jeden poziom. To nie jest jedyne miejsce, gdzie, gdzie tej ziemi jest za mało. Widać to, o chyba tutaj Wam pokażę, jak to widać. Zobaczcie, tutaj brakuje tyle, to jest jakieś pięć centymetrów, natomiast tam przy końcu sznurek opiera się o, o darń. Tutaj jest też taki przypadek. Sznurek opiera się o darń tutaj, a tam brakuje pięciu centymetrów. Więc powolutku ta ziemia będzie oczywiście osiadała. Powolutku będę chciała w miarę wyrównać poziom tego podwórka. E, pff, tutaj u mojej sąsiadki jest podwórko wyrównane na taki em, obraz stołu po prostu. Jest równiusieńko. I powiem, że wygląda to pięknie, bardzo mi się podoba. Natomiast no, nie było to osiągnięte w czasie jednego sezonu, to od razu mówię. Skąd mam się, czasem się zastanawiamy, co zrobić z nadmiarem ziemi, którą mamy. No, można ją w ten sposób na przykład zagospodarować. Ja mam ziemię stąd, że postanowiłam tutaj koło mojego polka truskawek, które kiedyś Wam pokazywałam, postanowiłam zrobić podniesioną grządkę. Tutaj mam sznurkiem wyznaczony jej bieg. Natomiast y, ziemię mam tutaj z tej ścieżki, którą sobie wybieram powolutku. To jest dobra ziemia, szkoda ją na ścieżkę. A tutaj jak już zamontuję tą podniesioną grządkę, to ścieżki mam zamiar wysypać y, trocinami. Zrobiłam to, y, mówiłam kiedyś do Was, że zrobiłam to tutaj w tym takim ogródku, który kiedyś był ogrodzony. To się bardzo dobrze sprawdziło, ładnie wyglądało, trociny się rozkładają, no i, i nie żal tej fajnej ziemi. Natomiast tutaj ziemia jest rzeczywiście lepsza niż gdzie indziej, lepsza niż w ogóle gdziekolwiek na podwórku, dlatego że ta ziemia jest uprawiona. Tutaj robiłam poplony, tutaj były warzywa, więc ta ziemia jest w jakiś sposób uprawiona, a tutaj jest właśnie powolutku wyciągana ta ziemia z, z tego miejsca, gdzie ma być ścieżka i będzie uzupełniana trocinami, bo akurat tak się zdarzyło, że mam dostęp do trocin. Także tak to wygląda. Dziś pierwszy odcinek to są moje półgrabki, pamiętacie je? Moje ulubione narzędzie ogrodnicze.
Dziś pierwszy odcinek tego wyrównywania podwórka. Będę wracała do tego tematu, dlatego że to jest temat, no to nie będzie rewolucja, to nie będzie rewolucja, to będzie ewolucja. To jest temat, który będzie trwał jakiś czas. No ale ja już przestałam wierzyć w to, że coś rewolucyjnie można zmienić bez ofiar. Jednak to wymaga wszystko ewolucji. Przy, przy poszanowaniu zasad naszej Matki Ziemi, jeżeli chcemy to zrobić, jeżeli chcemy to zrobić w miarę ekologicznie, no to wszystko musi trwać. I przy innych różnych zajęciach można sobie też takie wyznaczyć, żeby wyrównać w miarę tą powierzchnię. Na pewno to będzie ładnie wyglądało. I jeszcze tutaj Wam tylko pokażę, jak sobie rozrzucam popiół, o którym też mówiłam, dlatego że jest tu bardzo dużo mchu. P H ziemi jest bardzo kwaśne, ja kiedyś Wam mówiłam o tym, cztery i pół mi tutaj wyszło, także to jest masakra jakaś. Natomiast tutaj jest popiół, którego P H jest znacznie wyższe i w ten sposób troszeczkę odkwaszam tą ziemię. I to dziś pierwszy odcinek, na drugi zapraszam niebawem. Buziaczki!